No i cześć, cześć, witam Was po krótkiej przerwie o poranku. Jest tuż przed 8. Ja za chwilę muszę znowu jechać do już na szczęście byłego miejsca prowadzenia działalności gospodarczej. Tam już się wyprowadzam, wszystko już jest skeszowane, ale jeszcze kupę gratów mi tam zostało i tak pilnie muszę pojeździć jeszcze z tydzień, żeby budynek opróżnić główny, a potem taki garaż, który jeszcze tam przez 2 tygodnie będę miał do dyspozycji, też będę opróżniał przez kolejne 2 miesiące, więc trochę mnie czeka jeszcze i co drugi dzień wyjazd na cały dzień praktycznie, więc no znowu nie mam czasu, ale na szczęście jak już się stamtąd finalnie wyprowadzę, to ten czas na wszystko się w końcu znajdzie. Słuchajcie, pogoda jak na razie dopisuje, jest 11 września, o ile dobrze liczę. Wczoraj to w ogóle był mega upał, w cieniu ten moment pokazywał 24 stopnie i to w takim północnym cieniu, a w słońcu taka odczuwalna temperatura, no to muszę Wam powiedzieć koło prawie że 3 dyszek. Ja bez koszulki chodziłem i ze mnie się lało jakby jak ze szczura, jak to się mówi, a naprawdę było ciepło. Dzisiaj też słońce już zaczyna pomału wychodzić, w nocy mocno polało, ale tylko w nocy i teraz widzę, że już niebo się robi błękitne, chmury się rozpraszają. Podobno jeszcze ma być dość fajnie przez tydzień, może nawet dwa, ale w prognozy pogody to już takie długoterminowe nie wierzę, bo to się teraz zmienia jak w kalejdoskopie i one najczęściej się nie sprawdzają. Dzisiaj ma być fajnie, jutro ma być fajnie, a potem po prostu zobaczymy. Ja zwracam teraz uwagę na nocki głównie, bo w dzień jest zawsze ok, zawsze jest około 20 paru stopni jak na razie, ale noce mnie interesują, bo gdyby zaczęło spadać poniżej dyszki, to się muszę ewakuować z roślinami do tunelu, no i załączać na noc ogrzewanie. Na razie jeszcze takiej potrzeby nie było. Dzisiejsza noc, no teraz mamy przed 8 i mógłbym śmiało koszulkę zdjąć i nie byłoby mi zimno, więc koło 20 stopni albo blisko tyle będzie. Na razie wszystko jest ok. Słuchajcie, szybki rzut oka na kilka roślin i zmiatam, bo muszę dzisiaj pozwozić różne rzeczy, posprzątać tam, opróżniać budynek, tak jak wspomniałem, więc jest dużo do roboty. Pokażę Wam jabuticabę tutaj na zbliżeniu. Kwitnie trzeci raz w tym roku. Popatrzcie, jak to wygląda. Jest to trochę po deszczu. To są takie właśnie pędzelkowate lekko kwiaty. Na zbliżeniu będzie to lepiej widać. Teraz jest takie główne rozkwitnięcie się i to już jest trzeci raz w tym roku. Z poprzedniego owocowania jeden z widzów dostał do skosztowania dwa owocki. Mam nadzieję, że dotarły, bo nie dostałem chyba informacji zwrotnej, ale też na maila nie zaglądałem ostatnio. Były wysłane pocztą, priorytetem, tak żeby jak najszybciej to dotarło na miejsce. No i myślę, że jak będą owoce, to jeszcze zrobimy takie bonusy dla widzów. Także warto komentarze pod filmem zostawiać, bo na to będę teraz mocno zwracał uwagę. Tam nawet na dole jest kwitnięcie, popatrzcie, u samego dołu pieńka. No i dobra, tak wygląda właśnie jabuticaba.
Co tu jeszcze kwitnie? Zajrzyjmy. Drzewka mango. Pokręciło im się zupełnie. Jesienią kwitnie szczególnie jedno. Te to już w ogóle się chyba zniszczy, bo one kwitnie i jesienią, i wiosną, i chyba zeszłą jesienią. To jest kesar i jeszcze w ogóle no, żadnych liści nie dostał, odkąd go dostałem, a to już będzie chyba drugi rok. No to nie jest niedobrze, jak się w mango tak dzieje. Tutaj tak samo jest to przeze mnie mango szczepione i też tylko by kwitło teraz, a teraz jesienią właśnie liście raczej powinny być. Takie kwitnienie i tak jest na totalne straty. Obciąży to roślinę, nic z tego tak naprawdę nie będzie, więc po prostu szkoda gadać. Pozostałe rośliny mango jako tako, gdzieś tam liście się pojawiają, ale w tym roku jest słabo, bo wiecie, że miałem je w tunelu dość długo, a w tunelu coś było nie tak z pogodą, że tak powiem w cudzysłowie. Ci, co oglądają vlogi na stałe, to wiedzą, o co chodzi. Tam po prostu mi te rośliny jakoś nie rosły latem, a właściwie się trochę nawet niszczyły. O, tu pod ręką też widzę, że carica makrokarpa jeszcze znowu kwitnie. Jest sporo owoców zawiązanych. Widzicie te kulki? No, będą dojrzewać zimą i będzie można sobie je zimą obgryźć. Fig w tym roku nie ma, ale jest taka jedna, która była pod osłoną, jak były te chłody, i popatrzcie, jaki baton. To jest po prostu kosmos. To jest figa Cigaro bodajże. Powinna być ciemna w dojrzewaniu i muszę już ją zerwać, bo zaczyna się na czubku psuć. O, spadła i chyba nawet się nabiła na doniczkę, bo jest tak miękka. Więc do skosztowania za chwilę. Pozostałych fig na tamtych figach praktycznie nie ma i tam nie ma czego szukać. Jak są, to są zielone, twarde. No bo w tym roku dwa razy była zima w lecie, więc to spowodowało, że ich po prostu nie ma. Przy okazji szybki rzut oka na kuflika. Pięknie odrósł po cięciu, które było jakiś miesiąc z hakiem temu. I tak te cięcie było dość późno, ale jeszcze zdążył na ostatni moment. No i właśnie to jest ważne, żeby kuflik miał czas jeszcze odrosnąć, bo on teraz na tych rozkrzewionych pędach będzie w przyszłym roku kwitnął, ale zbyt krótkie te pędy trochę są. Może jeszcze trochę dorośnie, a może już nie, zobaczymy. W każdym razie takie cięcie raz na 2, 3, maks 4 lata jest konieczne, bo te pędy się robią bardzo długie, a kuflik sam z siebie się nie rozkrzewia. Dopiero po cięciu, raczej to się samoczynnie nie zdarza. Oleandry w tym roku mi nie zakwitły, a przynajmniej nie za bardzo, bo pościnałem czubki, zresztą są to te nowe z wyprzedaży. One też były przesadzane, więc były osłabione. W tym roku pewnie odbudowały sobie system korzeniowy, ale w przyszłym roku spodziewam się bardzo dobrego kwitnięcia, bo je też poskracałem i na tych skracaniach się rozkrzewiły. No, zobaczymy, jak będzie. Takiego jednego mam jeszcze w innym miejscu, w takim kolorze, bardzo bogato kwitł, ale jego nie ruszałem. Może dlatego właśnie kwitł. A te wszystkie, które były rozsadzane wiosną, no to właśnie tak wyglądają. Mam już teraz komplet kolorów, jest taki lilowy, czerwony, mam też biały. No chyba jeszcze kremowego mi brakuje, a wiem, że jest. Trzeba by kiedyś gdzieś capnąć.
No i z racji tego, że zaraz muszę uciekać, skończymy na bugenwilli, która wygląda naprawdę nieźle. Po nocnym deszczu w ogóle jest taka ociężała aż od kwiatów, od wody, która jest na listkach. Przesadzana w tym roku, dostała nową kratownicę. Góra już przekwitła, bo góra kwitła bardzo bogato i już zostały tylko takie resztki po kwitnięciu. <clears throat> No ale teraz młode pędy rozkwitły się na dole. Bugenwillia to jest w ogóle czad, bo ona kwitnie niemalże cały rok. Nawet mi zimą kwitła w tunelu, tylko wiosną była króciutka przerwa, ale zawsze jakiś kwiat tam niemalże szło znaleźć. Popatrzcie, jakie wiechcie kwiatów, to jest jak bez prawie, że takie ciężkie, no i w ogóle kolor jest super. Fajnie by było jeszcze zdobyć inne kolory. Wiem, że jest czerwony, chciałbym go upolować. Jest też ciemny fioletowy i też chciałbym go upolować. Są też kolory takie jakieś pośrednie, ale niektóre mają tendencję do blaknięcia i te są wtedy niefajne. Na przykład takie wiechcie potem po rozkwitnięciu coś jakby blakną na słońcu, czy coś takiego, tracą ten barwnik i robią się takie wypłowiałe. No i te nie są zbyt fajne, ale tu popatrzcie, to wygląda całkiem, całkiem nieźle. Przypomina mi Grecję, w której kiedyś miałem okazję częściej bywać, ale to się chyba teraz zmieni i znowu będzie okazja zobaczyć to całkowicie na żywo w gruncie. Nie wiem, jaką bugenwillia ma tak naprawdę mrozoodporność i będę musiał to jakoś przetestować, bo chciałbym ją uprawiać w gruncie, gdzieś na ścianie budynku i to będzie wymagało z pewnością dobrych zabezpieczeń na zimę. Tylko tyle, że nie wiem, ile można sobie pozwolić ją podtrzymać na przymrozku. Wiem, że leciutki przymrozek, który z dnia na dzień nadchodzi, nie zniszczy tej rośliny, tylko doprowadzi do obsypania się liści, zostanie takie suche pnącze, ale jest tam pewna granica, ona nie jest zbyt głęboka, jeżeli chodzi o mróz. Tak podejrzewam, że może to być tylko minus kilka stopni i wtedy roślina może zostać zniszczona. No ale żeby urosła taka, jak tu widzicie, potrzeba co najmniej kilku lat z takiej mniejszej sadzonki i dużej donicy, dobrego nawożenia. Ona potrzebuje swojego mieć. Także tyle dzisiaj. Kończymy na bugenwilli. Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście łapka w górę, komentarze dla zasięgu. I na razie ja zmykam jeszcze do pracy. Tak jak powiedziałem, jeszcze mnie te 2 miesiące czekają jeżdżenia co któryś dzień, przywożenia, sprzątania, magazynowania tego i organizowania też miejsca do magazynowania, bo to też jest problemem w tej chwili, ale w tym roku się już to wszystko definitywnie kończy. Także dziękuję Wam, do następnego, trzymajcie się, cześć.